Czy te zapisy, z którymi mamy do czynienia obecnie, propozycje ustawy 2.0, one idą we właściwym kierunku, jeśli chodzi o fuzję i konsolidację?
Znaczy, wydaje mi się, że idą, no mówimy o publicznych oczywiście, bo w prywatnym sektorze jest to wszystko jest znacznie prostsze, tam znacznie łatwiej przyjąć, że chodzi o racjonalność ekonomiczną czy rynkową i to jest oczywiste. Natomiast w sektorze publicznym jest to większy problem. I znaczy bym powiedział tak, no wydaje mi się, że generalnie, no ja generalnie uważam, że ustawa w wielu dziedzinach idzie w dobrą stronę, co nie oznacza, że uważam jej zapisy za ideał i za idealne rozwiązanie. Oczywiście, że istotą problemu jest to, że uczelniom trzeba, znaczy jeśli chcemy udanych fuzji, wszystko jedno jak one będą prowadzone, to trzeba po pierwsze stworzyć warunki no, czegoś, co można by nazwać, nie chcę użyć określenia presją rynkową, ale tym naciskiem otoczenia, które każe pchać we właściwą stronę działania uczelni, nawet skomplikowane, w stronę skomplikowanych rzeczy typu działań konsolidacyjnych. No, a z drugiej strony dać uczelniom oczywiście dość dużo elastyczności w podchodzeniu do tego i w szukaniu właściwego modelu, bo tutaj nie ma, tu naprawdę nie ma mądrych. To są, znaczy fuzje są zawsze bardzo trudne. Fuzje nie wychodzą z reguły z powodu braku przekonania ludzi do tego. To z powodu różnic kulturowych, nazwijmy to, generalnie zazwyczaj nie wychodzą fuzje. No więc musi być takie głębokie przekonanie, że to przekonanie, jeśli jest wewnętrznie, jeśli jest pewien nacisk, który mówi, że i oczywiście zachęty również, które są, a jednocześnie ustawa dałaby dostatecznie dużo swobody, żeby szukać optymalnego modelu integracji, no to to jest krok we właściwą stronę. Czy ta ustawa jest już dostatecznie pod tym względem dobra? Pewnie nie, ale no choćby coś takiego jak konsultacje, dlaczego wewnątrz jednego województwa, a nie inaczej. Ale generalnie oczywiście uważam, że to jest krok we właściwą stronę.
Dziękuję bardzo.